Nazywam się Witek Małecki, dzień dobry wszystkim. Na co dzień jestem informatykiem, a dokładnie zarządzającym firmą informatyczną ProData. A żeglarstwo to moja pasja, moja ogromna pasja i połowa mojego życia. Jestem żeglarzem samotnikiem, myślę, że tak mogę o sobie w tej chwili powiedzieć. <clears throat> Przy czym nie wyłącznie samotnikiem i nie oznacza to, że pływam wyłącznie sam. Oznacza to, że lubię pływać sam, ale właściwie wyłącznie w regatach, bo pływanie załogowe jest jednak przyjemniejsze zdecydowanie i no, fajniejsze towarzysko, lubię z ludźmi pływać. Natomiast w momencie, kiedy się ścigam, lubię się sprawdzić, lubię postawić sobie poprzeczkę na tyle wysoko, żeby się zastanawiać przed startem, czy na pewno dam radę. No i chyba to właśnie mnie kręci, dlatego ścigam się samotnie. W regatach morskich oczywiście, a może kiedyś w oceanicznych. A przynajmniej tak bym chciał. Pierwszy raz startowałem w regatach samotnych żeglarzy na Bałtyku w 2013 roku, w regatach Poloneza. Trasa tych regat biegnie z Świnoujścia dookoła wysp Christiansø, które są na północny wschód od Bornholmu. No i z powrotem do Świnoujścia non-stop. I wtedy wystartowałem w 2013 roku na takim jachcie, powiedziałbym, bardziej turystycznym niż regatowym, typu Carter. No i okazało się, że poszło mi całkiem dobrze, bo zająłem drugie miejsce w przeliczniku w klasie KWR, a w Carterach byłem pierwszy. Zdziwiłem się, ale i ucieszyłem bardzo równocześnie. I stwierdziłem, że trzeba to powtórzyć, więc w zeszłym już w tej chwili roku, bo w 2015 ponownie wystartowałem w regatach Poloneza. Z tym, że tym razem już na łódce typowo regatowej, <clears throat> klasy Mini 650, na łódce, których używają chłopaki, przede wszystkim Francuzi, ale nie tylko, do ścigania się przez Atlantyk. Wystartowałem tym razem w klasie Open, Open 2 dokładnie, dla łódek do 9 metrów długości bez przelicznika. Znowu drugie miejsce. Dobrze. Ponieważ to się udało i ponieważ z łódką się zaprzyjaźniłem, to postanowiłem pójść krok dalej i wystartować w bitwie o Gotland. Bitwa o Gotland to wymyślone ze 2-3 lata temu regaty też na Bałtyku, ale tym razem z Gdańska dookoła Gotlandii i z powrotem do Gdańska, około 500 mil morskich. To już nie jest sprint, to już jest taki dystans, gdzie w zależności od jachtu, którym się płynie, trzeba przeznaczyć od 3 do 6 dni na pokonanie tej trasy, przy czym 3 dni no to trzeba mieć bardzo szybką łódkę albo super warunki pogodowe. Wystartowałem.
I dopłynąłem do mety, co sobie bardzo chwalę, bo miałem po drodze awarie poważne, zostałem sklasyfikowany, no nie zająłem żadnego super miejsca, natomiast to, że dopłynąłem przy przygodach, które miałem, to jest duża sprawa dla mnie. Ale o tym właśnie chciałbym Wam już opowiedzieć podczas spotkania na targach Boatex.
Cześć, to znowu ja i znowu na wodzie. Mam nową płetwę sterową, mam naprawiony bukszpryt, mam genakera w górze, płaską wodę i chce się żyć po prostu. Kurde, opłacało się. Cudownie jest. Prędkość 9,5. O, proszę, 10 nawet. 10,4. Za rufą ślizg. Wieje z 18 węzłów wiatru. No, może 20 węzłów. Teraz zwolniliśmy, dogoniła nas fala, niestety. 8 węzłów. Ale już znowu zaczynamy przyspieszać. Jest fajnie.
Nie wyobrażam sobie mojego życia bez żeglarstwa. Przy czym chyba jestem tak skonstruowany, że nie mógłbym się zajmować wyłącznie żeglarstwem. Lubię robić różne rzeczy. Oprócz tego, że pływam, dużo pływam, i oprócz tego, że pracuję zawodowo jako informatyk, to do tego jeszcze jestem członkiem i liderem kapeli szantowej. <laughs> Grupa trzymająca ster. Także gram, śpiewam muzykę żeglarską, no bo to się wiąże z tym, co mam w sercu. No i jak długo tak będzie, to zobaczymy. No, staram się robić różne rzeczy, bo dzięki temu czuję, że żyję. Zapraszam Was serdecznie na moje wystąpienie 13 lutego w sobotę podczas targów Boatex. Będę chciał opowiedzieć o tym, na czym polega samotne żeglarstwo według mnie, o tym, jak wyglądały moje starty w regatach. Pokażę Wam film, który zmontowałem, a właściwie kolega pomógł mi go zmontować, na podstawie materiału, który nagrałem w trakcie bitwy o Gotland. No i odpowiem na pytania, jeżeli takie się oczywiście pojawią. Również chętnie powiem parę słów na temat innej klasy żeglarskiej, klasy Nautica 450, dlatego że jestem czynnym żeglarzem również w tej klasie. To są leciutkie łódki, które ważą po 115 kg, na których można się ślizgać już przy dobrych 2 stopniach w skali Beauforta. Zapraszam. Widzimy się zatem w Poznaniu na targach Boatex, sobota 13 lutego. Zapraszam. Cześć.